Dzień dobry, cześć, witam. Dzisiaj mam taki pomysł i taką propozycję dla Was, abyście spróbowali, czy spróbowali, spróbowały um, przenieść się w świat królewien, księżniczek, w świat romantyz- romantycznych fryzur, romantycznych makijaży, no i romantycznych oczywiście strojów. To jest taki bardzo wdzięczny i taki ciekawy temat, ponieważ królewny są zawsze bardzo eleganckie i wytworne i noszą też takowe stroje. Chciałam Wam pokazać kilka spódniczek, gorsecików i ubranek z mojej szafy. Właśnie mój pies tutaj przyszedł. I teraz tak, zacznę może od pięknych sukienek. Poczekaj, poczekaj, Ładek. Tu mam taką na przykład jedną spódniczkę, którą ostatnio nabyłam. Ona jest z tafty, długa do ziemi. I jak ją kupowałam, brakowało jej e, takich paru koralików, które ja sobie sama doszyłam. A właściwie zastąpiłam je bezbarwnymi takimi trzema guziczkami, które się mi ułożyły akurat w taki, mm, można powiedzieć, pas Oriona. Y, I z takich długich spódnic mam jeszcze kilka podobnych, bardziej może y, ciekawych. Ta na przykład jest y, dwuwarstwowa. Na niej jest taka warstwa cienkiej koronki, bardzo barwnej i ładnej kwiatuszki. Tą spódniczkę też mam bardzo ciekawą. Ona jest kilkuwarstwowa i ma takie piękne kwiatuszki, takie trzy różyczki zawijane. No i można mogę powiedzieć, że do takich spódniczek najlepiej pasują gorsety. Tutaj mam też kilka takich gorsecików, które zaeksperymentuję do tych sukienek. Ten jest taki ładny, wyszywany w kwiatuszki z koralików. Tutaj mam taki gorsecik, który by się bardziej nadawał, zaczynam na haftki. To będzie się nadawało też do spódniczki tej pierwszej, którą wam pokazywałam. A może też być do jeansów, bo współczesne księżniczki podejrzewam, że będą zmuszone nosić również jeansy. No i tu taki jeden piękny gorset mam, który też ostatnio udało mi się znaleźć.
To jest gorsecik w takich barwach złota. O, taki ładny zapinany, wiązany z tyłu. Znaczy wiązany z przodu, ale mm, z tyłu ma też takie właśnie jakby sznurowadła. No zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo to będzie moja taka pierwsza, pierwsza yy, królewnowa, można powiedzieć, no tak królewnowa, nie wiem, no jak to powiedzieć, kompozycja, o, może tak. Ym, chciałabym wam jeszcze podać jeden taki wynalazek, który dawno temu kobiety sobie wymyśliły. Ym, mianowicie jest to taki druciany stelaż. Ja mam akurat taki dość wąski, ale dawniej kobiety nosiły bardzo szerokie takie y, suknie na takim specjalnym właśnie stelażu. On się nazywa ym, krynoliną. I ta krynolina miała specjalne swoje zadanie do wykonania, mianowicie trzymała panów na dystans, żeby się ci panowie ym, za bardzo do takiej damy czy królewny nie zbliżali. I jeśli ktoś chciałby mieć taką krynolinkę, to można sobie ją zrobić. Ja w niedługim czasie pokażę Wam jak, nawet z gazety, bardzo prosty sposób, tylko trzeba potem uważać, żeby się gdzieś blisko ognia nie dostać. Co jeszcze? Oczywiście mm, dodatki do takich spódniczek eleganckich czy sukienek. Ja za bardzo sukienek nie mam. Mogę Wam pokazać jedną, która, y, która jest bardzo ładna, ale niestety nie ma zamka z tyłu. Na takich tutaj y, wiązankach do samej ziemi. Taka dwuwarstwa z faleczką, ale muszę się postarać y, do niej o zameczek i na pewno to zrobię w niedługim czasie, bo będzie mi ta suknia potrzebna do tańca. Buciki. Buciki powinny być jak najbardziej zabudowane, no ale jak jest ciepło, to za bardzo nie ma szans. Tutaj mam taki bucik, który wydaje mi się, że jest bardzo słodki i na królewnę ładnie pasował. To jest też właśnie z takiego materiału śliskiego, pewnie to jest tafta, ozdobiony takimi kwiatuszkami, kupiony w Centro z wyprzedaży. Tutaj mam też ładne, fajne buciki do białej sukienki. Buciki zapinane bez pięty, Również z takiego materiału taftowego i bardziej buciki, można powiedzieć, do sukni, sukni mm, o charakterze rycerskim. Tu mam, one, one są po części brokatowe, po części są yy, z tafty, a tutaj z przodu mają jakby taką plastikową yy, taką część na, na palce. Wydaje mi się, że będą się ładnie komponować. No i odkryte buty jedne chcę Wam pokazać. Bardzo na wysokim obcasie, ale kokardki, falbanki i inne kwiatuszki świetnie się nadają dla, dla królewny. Jeśli chodzi o um, biżuterię, bo biżuteria jest dość istotna u królewny, no to jeśli ktoś nie ma prawdziwej, ja mam akurat taką właśnie sztuczną tutaj bransoletkę. Można teraz naprawdę w sklepach dostać różne ciekawe, śliczne rzeczy do włosów z takimi kolorowymi, i znaczy tutaj mam akurat jednokolorowe, takie diamentowe ym, koraliki. No i do uszu jakieś ozdobne, ładne kolczyki, spineczki jak najbardziej, w, kokardki czy, czy motylki. No najlepsza byłaby korona, no ale teraz naprawdę w koronach nikt nie chodzi. Ja mam taką y, opaskę wybijaną koralikami, takimi jakby diamencikowymi, nie wiem. Myślę, że będzie widać, będą fajnie wyglądały. No jak nie, wstążeczki, wstążeczki, jakieś inne opaski, mm, diamenciki, nie wiem, co tam macie, co tam sobie wymyślicie. I co? Jeśli chodzi o chłopaków, oni tutaj mają mniejszy wybór, ale na pewno, na pewno yy, oni mogą przyozdabiać się również jakieś ładne muszki czy krawaty. Na przykład mam taką ładną muszkę brokatową, czy taki krawacik taftowy. Oczywiście paski, czy jakieś inne elementy stroju z motywami korony. No. To tyle o taki, jeśli chodzi o taki bardziej elegancki strój. Tu mam jeszcze taki ładny pasek, który mi się podoba. No od biedy, jeśli nie będę miała co na głowę włożyć, to podejrzewam, że założę taką ozdóbkę, zrobię z tego po prostu opaskę i też będzie fajnie wyglądało.
Patrzymy, zobaczymy. No i jeśli chodzi o torebki, to pewnie tutaj też nadają się jak najbardziej jakieś złote, srebrne, mm, bardzo ozdobne. Ja mam tutaj taką kopertówkę z ładnymi, układanymi kwiatuszkami. Tablet się tutaj spokojnie mieści. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak się z, z tym zabawa uda. Wydaje mi się, że do takich właśnie spódnic długich mm, będą się nadawały nawet i podkoszulki. I jeśli się dobrze zgra dodatki, to w, w takiej długiej spódnicy czy podkoszulku można będzie można wyglądać również jak królewna. Nie? No, było na tyle. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja zamierzam się fajnie bawić. Wy też się um, dobrze bawcie. No to co? To do zobaczenia. Zapraszam na raz następny.